No i dobra, pierwsze koty za płoty. Na razie jakoś... A, bo ja się tutaj wbijam z Bokowca. Tak, tak, tak. Tylko że to jakoś tak dziwnie, bo tak z, no, z naszej strony już jakby puścili. E, także my już wjeżdżamy. Tutaj po lewej stronie jeszcze widzicie, samochody stoją, media. I tam jeszcze nie jest od strony Wilanowa, jeszcze, znaczy od strony Przyczółkowej, od strony e, tej mojej, wawerskiej, jeszcze nie jest puszczone. O, tutaj już jeszcze są telewizje.
Drogowe. siedemset metrów.
Tak, o, dobra. I my, proszę ja was, wjeżdżamy do tunelu. Najdłuższy tunel w Polsce, brawo! Umyję aż, aż okna umyję z tego powodu. Także przejedziemy cały tunel. Caluteńki przejedziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Na razie wygląda fajnie. Dobra, ale żeby nie marnować kliszy, taśmy, to troszkę przyspieszymy. Nie wygląda źle. Nowy. Także fajny. A tutaj co my mamy? Jakaś blokada, te sprawy? Nie, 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 żadnych blokad. E, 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 jechać, jechać, jechać! O kurtyna, trochę więcej samochodów niż się spodziewałem. A no tak, bo ja przecież jechałem, ja wbijałem się w niego. A ci, co jadą od Poznania, no to już jakby na legalu sobie tak przejechali szybciutko. Także nie jest źle. On podobno ma jakieś dwa i pół kilometra? Coś ten. Także... Także dajemy radę. Ja tutaj mam jeszcze po prawej stronie służby drogowe, które w sumie tak samo jadą. To jakie fajne wejścia są. Dobra, tutaj mamy tak, czterdzieści jeden metrów. Aha, bo tu są pokazane e, po bokach, ile metrów jest do jakichś tam wyjazdów i tak dalej. Znaczy wyjść ewakuacyjnych, o tak to. Dobra. <laughs> Jak na pierwszy raz to trochę przykorkowany, znaczy nie przykorkowany, tylko małe zatwardzenie jest w tym tunelu, ale ja przyznam szczerze, mogłem jechać e, przez Konstancin, ale specjalnie jak usłyszałem, bo w radiu usłyszałem, że właśnie otworzyli! No to co? Akurat z firmy jadę, no to mówię, dobra, to trzeba przetestować, więc jadę. Więc ja tu specjalnie, jak najbardziej specjalnie jadę tym tunelem, żeby zobaczyć, jak on wygląda, żeby zobaczyć, jak, jak działa, jak się przez niego jedzie. No nie jest źle.
Na pewno będzie dużo wygodniej, dużo szybciej, jak będzie powrót przykładowo z trasy, no zachodniej przede wszystkim, tak? Zachodniej, północnej, południowej poniekąd, bo, bo to czy, czy w, od, od dołu biorąc to tak, Wrocław, cała trasa wrocławska, e, trasa poznańska, szczecińska, gdańska, bo też przecież będziemy je, wracali jedynką, potem dwójką.
Oznakowani Opel Piąteczną Armii Krajowej.
Także spoko, spoko, jest ok. Szybciej człowiek będzie dojeżdżał do domu. No bo dzisiaj to wiadomo, no teraz się turlamy, dlatego że wszyscy, podejrzewam, że duża część też e, właśnie dlatego tutaj sobie tak, a pojadę też, zobaczę, jak to będzie wyglądało, ho, ho, ho. No ja też tak zrobiłem. Dobra, i na tym byśmy e, kończyli przejazd tunelem. Ok, bo już tutaj widać, już jest końcówka, już jest wylot. Przeżyliśmy, przejechaliśmy, czyli jest ok. O, na wiadukcie ludzie jeszcze zdjęcia robią. Jest to jakieś przeżycie. Czekajcie, a teraz pytanie, gdzie my jesteśmy? Czy my już jesteśmy na e, wysokości gdzieś przyczółkowej? Czy tak, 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 bo już widzę zjazd. Już widzę zjazd. Tutaj będzie to, co my zawsze zjeżdżamy, wcześniej zjeżdżaliśmy.
Za trzysta metrów. Koniec pomiaru.
Znaczy, jak będę jechał do firmy, to i tak będę tam zjeżdżał, bo łatwiej jest zjazd. Terespol, Lublin, a w bok Przyczółkowa i Góra Kalwaria. Także tunel mamy zaliczony, tunel mamy przetestowany, jest fajny, można nim jeździć.
tysiąc pięćset.
Polecam. Robert, to ja. Na razie.